Hej, cześć, siemanko, panie i panowie, witam was bardzo serdecznie. W dniu dzisiejszym znajdujemy się oczywiście na Case Hugu, na którym trochę się zabawimy. Mam osiemnaście tysięcy złotych, więc umówmy się, budżet nie najmniejszy. No i coś sobie tu podziałamy. Zacznę sobie może od tego Tropical Ter- Terrora za stóweczkę. Otworzymy sobie pięć takich i tutaj liczymy na Case Hardeneda. Oczywiście, że tak. Ej? Ej, nie jest źle. Dzisiejszy odcinek stwierdziłem, że walnę taki po prostu jeden wielki freestyle. Na zasadzie, że po prostu bez żadnego planu, bo ja zawsze się przygotowuję, nie? Myślę, co by tu pootwierać, jakby najlepiej pootwierać, co tu odda, co tu nie odda, jak to będzie wyglądało, wiecie, jakąś battle przyszykować, jakąś bitwę od widza, czy coś takiego. A tak to? A tak to po prostu lecę, lecę dzisiaj na spontanie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jestem tego turbo ciekawy, no bo to tak trochę inaczej, niżeli jak na co dzień otwieram. Nitar, nito, nito sobie weźmiemy za dwa koła. No, trochę średnio. Ej, ale mordo, chilluj bombę, chilluj bombę, tak? Nie musimy się aż tak spieszyć. pięćset trzy. Ej, co ja zrobiłem? Że ja wyłączyłem wyciszenie? O kurde, ja chciałem tylko szybki wyciszyć, dobra. W sensie szybki wyłączyć, a wyciszyć... A, nieważne. Imited Danger był blisko, mamy Asimowa. Czy się cieszę? Jak widać, absolutnie nie. Absolutnie kuźwa nie. Lightning Strike, Shadowki, no Shadowki, okej. Za tysiąc sto. Nitro, dajże coś tutaj sensownego. Imitment, imitment, proszę, imitment. Tak jest, pięć i pół? pięć i pół tysiąca. I to mi się kuźwa podoba. To mi się podoba. Sprzedaję go oczywiście. Dzięki czemu możemy lecieć dalej ze skrzyneczkami. Wezmę sobie teraz... Pokera to się boję. Sorry, sorry, pokera się boję. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć sto trzydzieści pięć, z tysiąca tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Innymi słowy trzydzieści pięć procent więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, trzydzieści pięć procent bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Counter Snowta sobie weźmiemy, tysiąc dwieście złotych. Zobaczymy, jak tutaj będzie wyglądało. Mam nadzieję, że coś ciekawego. Nawaja Slaughter, niech będzie, bo czemu by też nie. siedemset złotych, lecimy zatem dalej. tysiąc dwieście kosztuje, no Case Hardened Butterfly to byłoby coś. Fuel Injector, niestety na minus, w związku z czym mówi się trudno. No ta M dziewięć to byłoby coś totalnie innego, niżeli ta pieprzona Nawaja, no ale okej. tysiąc dwieście, Nawaja Blue Steel tym razem. No zdarza się i tak w życiu. Spokojnie, spokojnie. tysiąc dwieście. Mm. No szału nie ma z tą skrzynią. Ot-, otworzę ją może jeszcze z raz czy dwa, ale myślę, że nie więcej. No właśnie, bo tutaj leci Damaskus pieprzony już, kuźwa, no. Dobra, dajże. Proszę oddaj. Proszę oddaj. Pamiętajcie, że oczywiście na Case Hugu cały czas, w zależności od tego, co robicie, czy otwieracie skrzynki, czy gracie w battlach, cały czas nalicza wam się dodatkowy cashback. Będzie Blue Phosphor. Wywalczyłem tymi ręcami, tymi ręcami, przyjacielu, walczyłem o tego Case, e, Case Hardeneda, Blue Phosphora i się udało, więc sprzedaję go w pizdiet. Pamiętajcie, że cały czas trwa oczywiście, cały czas trwa, cały czas od-, odbijacie oczywiście cashback. W momencie, kiedy sobie otwieracie skrzynki, kiedy gracie na battlach i tak dalej, cały czas wam się tutaj nalicza i ja tak samo teraz, totalnie za friko, po prostu kiedy otwierałem, dostałem jeszcze sześć stówek.
Mega, że- myślę, że mega fajnie. Pamiętajcie, że codziennie możecie sobie otwierać strony, e, otwierać skrzynki oczywiście. Im wyższy macie poziom, tym większy poziom darmowej codziennej skrzynki. Więc ja przykładowo już jestem na osiemdziesiątym siódmym poziomie, mogę sobie otworzyć taką skrzynkę i codziennie dostaję skina za minimum, jak widzicie, osiemdziesiąt złotych. Więc myślę, że no nie ma lipy. No nie ma lipy, codziennie sobie odbierałem coś takiego i oprócz tego tam te słabsze skrzyneczki. Więc to jest deal, umówmy się. Wchodzimy sobie w battle, oczywiście, bitwy, stwórz bitwę, dodajemy sobie skrzynię, sortujemy po cenie i bierzemy sobie tutaj coś takiego. Zrobimy sobie coś takiego ciekawego. Piglocik, In Love, Counter Snout, Sushi Master i Golden Dragon. sześć tysięcy pięćset na trzech graczy, żebym w razie czego mógł tutaj jeszcze y, reasumpcję zrobić. Gramy z losowymi botami, jeden losowy, jednego sobie wybiorę, bo tutaj fajnie jest to posortowane. Bot Horcho, Bot Horcho, Bot Force to są nasi oponenci. I na starcie Piglocik za osiem stówek, który no daje Force'owi dosyć fajnie, bo dwa koła złotych. No umówmy się, nie ma lipy. In Love, tym razem dla Horcho, Flip Knife za tysiąc siedemset, więc również mega spoko. Szkoda, że mega spoko nie jest dla mnie. Ja tymczasem z fejdami, co prawda, no ale za tysiąc dwieście złotych tracę do nich po dwa tysiące, jeszcze tym razem oni z rękawicami bardzo ładnymi. No Golden Dragon, czy on ma tutaj potential? Mm, no ten nawet ten Parako tutaj nie zmieni losów tego spotkania. No jedenaście koła, więc mega spoko. Tworzymy sobie zatem podobną battle. Znowu na trzech. Mógłbym w teorii ryzykować na czterech, ale zagrajmy na trzech. Poker do... O kuźwa, to ten koks dołączył! Ten pieprzony koks, co ma swoją skrzynię tutaj. I co jeszcze? Spotkałem Boga! Widzu, spotkałem Boga! Ja pierdzielę! Jakbym wygrał z Bogiem normalnie skrzynek na Case Hugu, to by byłby koniec. Poker, ile ja kuźwa w twoją skrzynię musiałem wpieprzyć, to to się w głowie nie mieści, nie? Chłopie, jakbym byś się spotkali, jak ja bym ci opowiedział, co z twoją skrzynią ja przeżywałem, to ty byś nie uwierzył normalnie, nie? Ja pierdzielę, we własnej osobie, we własnej osobie. No czuję się teraz namaszczony. No i oczywiście, jak na Boga przystało, zgarnia, zgarnia. Oczywiście, że tak, ja nawet nie protestuję. Sprzedamy sobie coś tutaj, sprzedamy sobie, bo tutaj troszeczkę tych noży jest. Czemu by też nie? Sprzedamy sobie, jakbym jeszcze raz miał przyjemność tutaj zmierzyć z pokerem we własnej osobie, to byłoby naprawdę coś więcej niż ja. Kurde, no jakby tutaj jeszcze mógł stworzyć aktywne. Poker? Może? Może raz jeszcze? Stworzę podobną, poczekam na ciebie. Przyjacielu, dołącz, proszę. Jest! Jest i on! No to kurde, mogę nawet z większym budżetem wlecieć. No nie spodziewałem się, że dostąpię takiego zaszczytu. Muszę tutaj godnie, muszę godnie z czymś wlecieć. Wcześniejszą zgarnął on, teraz ja. My time. No kuźwa, flipa Tiger Tufa co zgarnia, no. Fucking poker. No ale dobra, tysiąc złotych, no będzie ciężko. Zgarnia jeszcze Onitaji za tysiąc pięćset złotych. dwa tysiące złotych różnicy. Bayonet! Bayonet Lore! Let's fucking go! dwa tysiące nawet na, nawet przewagi nie będzie. sześćset różnicy dalej. X-ray. trzy tysiące. No przykro. Przykra sytuacja. Ale dobra, te, mistrzu, jak jesteś taki kozak, to ja bym chciał tutaj jeszcze... Ja bym chciał tutaj wnieść o dodanie czegoś takiego.
Zawalczyłem z pokerem na bitwie pokera. To będzie potężne. Dodam tutaj losowego bocisza, żeby on wiedział. Żeby on wiedział, że to jest oczekiwany. No błagam, no. No poker, no musisz, no. Kurde, no nie gadajcie, że już nie dołączy. Specjalnie dla niego pokery dodałem, no. Tak się starałem. Poczekamy chwilę. Poczekamy chwilę, bo zagrać z pokerem i otworzyć z pokerem skrzynię poker to jest naprawdę wyróżnienie, na które ja nie jestem godzien. Naprawdę, przyznaję się. Pamiętajcie, że jeżeli jesteście osobami pełnoletnimi, to tylko wtedy możecie grać na tej stronie. I jeżeli chcecie dać szansę swojemu szczęściu, klikacie plusik i spośród wielu metod płatności wybieracie tą, która wam odpowiada, na przykład Blik, i wpisujecie kodzik fijako, który daje wam dziesięć procent bonus do doładowania i dwie skrzynie totalnie za friko na start. Więc zachęcam się tym zainteresować. Jeżeli jesteście osobami oczywiście pełnoletnimi, patrzcie, patrzcie, ja jestem naprawdę namaszczony, jestem wyróżniony przez pokera we własnej osobie, który, patrzcie, dołączył tylko i wyłącznie do moich battli. Widzicie? Żaden poziom sto ósmy, no przecież to jest jakiś powalony chłop normalnie. To jest zaszczyt, na który nie byłem gotowy. Widzu. Kurde, no, no nie gadajcie, że on już nie dołączy. No nie mówcie, że nie dołączy, no muszę dać chyba bota. Ale wiecie co? Żebym się jakoś czuł. Ale no piszę, jeszcze czerwony bot. No niestety to już nie to samo. Nie to samo. Ale będę mówić do końca życia, że znam się z pokerem. Znam się osobiście z pokerem. Zdecydowanie. O kuźwa, ale ten bot też jest niezły. Ten bot też jest trochę nagrzany, nie będę ukrywał. No czuję się normalnie, jakbym tego grał z moim przyjacielem. Ale skeleton za dwa tysiące dwieście, cztery tysiące pięćset, osiem stów różnicy. Bayonet jeszcze lore dołożony. Aha, to są te pokery. Czekaj, czekaj, bo ja się boję teraz tych pokerów strasznie. Golden Dragon? Parakodzik, Crimson Web, let's fucking go. No chociaż w sumie to jest za osiemset, ze skrzyni za dwa tysiące. No cóż mogę przyjacielu powiedzieć? Nic dodać, nic ująć. Pamiętajcie, że jeszcze giveawaya macie, drugi link w opisie. Z jednej strony to był zaszczyt, a z drugiej strony dupa mnie trochę swędzi. No cóż, mówi się trudno. Trzymajcie się, do następnego strzała. Yo, yo!